Szanowni Państwo, w walkę z epidemią zaangażowane są wszystkie struktury państwa. To nasze bezwzględnie najważniejsze zadanie. Oczywiście na pierwszej linii walki są szpitale, ale szpitale muszą mieć odpowiednie zaopatrzenie w sprzęt. Dlatego Agencja Rezerw Materiałowych i inne agendy państwowe w ciągu ostatnich kilku miesięcy dokonały ogromnych zakupów sprzętu. Wśród tych zakupów znalazło się około pół miliarda rękawiczek, masek, kilkanaście milionów tych najbardziej zaawansowanych masek dla specjalistów, dla medyków F F P dwa, F F P trzy, zapasy na najbliższych parę miesięcy. Jednocześnie też dokonywane są tutaj zakupy sprzętu bardziej specjalistycznego, na przykład kardiomonitory czy respiratory. Jeśli chodzi o respiratory, to dzisiaj w leczenie COVID dziewiętnaście zaangażowanych jest około sześciuset respiratorów, podłączonych respiratorów w odpowiednich miejscach w szpitalach. Prócz tego wolnych dzisiaj jest już osiemset respiratorów, ale tu na magazynach, w tym miejscu, w innych miejscach w Polsce jest ponad dwa tysiące respiratorów, które są dystrybuowane do szpitali. Tylko w zeszłym tygodniu z magazynów Agencji Rezerw Materiałowych wyjechało trzysta pięćdziesiąt respiratorów do podłączenia do około stu szpitali razem z kardiomonitorami, też łącznie około trzystu. A więc ta druga fala pandemii z punktu widzenia sprzętu musi spotkać się z odpowiednią odpowiedzią po stronie państwa i tak się dzieje. Ja chciałem z tego miejsca podziękować wszystkim pracownikom, którzy ten specjalistyczny sprzęt nabywali latem, we wrześniu, w październiku, cały czas zamawiają do dnia dzisiejszego. Niedawno tutaj z jednej z chłodni w tym magazynie wyjechał stąd lek Remdesivir. To lek, który wspomaga terapię leczenia COVID dziewiętnaście. Jeden z nielicznych, jeśli nie jedyny, który nadaje się do tego, żeby powiedzieć, że wspomaga terapię leczenia COVID dziewiętnaście. Tego leku w minionych miesiącach zamówiliśmy osiemdziesiąt tysięcy dawek. W tym miesiącu dwadzieścia tysięcy, przyszły miesiąc dwadzieścia tysięcy, w grudniu dwadzieścia i w styczniu dwadzieścia tysięcy. I stąd wyjechały te leki na całą Polskę do różnych szpitali. Podobnie szczepionki na grypę.
W minionym roku szczepionek na grypę było około milion czterysta tysięcy, półtora miliona powiedzmy. Dzisiaj już jest trzy miliony i w zamówieniach kolejne miliony szczepionek na grypę. A więc w odpowiednim czasie te szczepionki zostały zamówione, zakupione, dostarczone. Są one dystrybuowane zresztą dla naszych seniorów, bo wiemy, że nasza strategia musi przede wszystkim chronić seniorów. E, tych leków będziemy, tych szczepionek na grypę będziemy dystrybuować i bezpłatnie wszystkich, którzy dobrowolnie oczywiście będą chcieli poddać się szczepionkom na grypę, to będziemy to robić. Szanowni Państwo, epidemia, ta druga fala jest gigantycznym wyzwaniem dla całego świata, dla Europy i jest również wyzwaniem dla Polski. To stąd tutaj sprzęt medyczny różnego rodzaju będzie również służył do wyposażania tego, co budujemy na ewentualność dużego przyrostu zakażeń. Za dwa, za trzy, za cztery tygodnie, jeżeli by się ziścił czarny scenariusz, niedobry scenariusz, to również będziemy gotowi wtedy ze szpitalami tymczasowymi. Ale w międzyczasie realizujemy pełną organizację od strony operacyjnej dodatkowych łóżek w szpitalach podlegających Ministerstwu Obrony Narodowej, w szpitalach podlegających Ministerstwu Spraw Wewnętrznych i Ministerstwu Zdrowia i także w różnych szpitalach powiatowych, gdzie dochodzi do zmian operacyjnych, organizacyjnych, po to właśnie, żeby nie zabrakło miejsc na leczenie pacjentów, którzy zachorowali na COVID dziewiętnaście. Szanowni Państwo, te zmagania, które toczymy, oczywiście wymagają od nas wszystkich bardzo wiele. Zdaję sobie sprawę z tego, że są niepokoje również o gospodarkę. Chcę zapewnić, że idziemy drogą środka, że jeśli będą potrzebne dodatkowe obostrzenia, to te obostrzenia za dwa, trzy dni ogłosimy i one będą w taki sposób skonstruowane, żeby ogromna część naszej gospodarki w jak najmniejszym stopniu ucierpiała, bo obrona miejsc pracy, obrona możliwości świadczenia pracy dla przedsiębiorców jest fundamentalnym warunkiem powodzenia walki z epidemią. A więc ochrona zdrowia i obrona miejsc pracy, obrona naszych przedsiębiorców. To jest ta droga, którą wybraliśmy i te dwie skrajności. Z jednej strony natychmiastowe zamknięcie całej gospodarki, lockdown wszystkiego. Jesteśmy do tego namawiani przez niektórych. Albo z drugiej strony zapomnijcie o koronawirusie, nie ma czegoś takiego, czyli ci, którzy negują tę chorobę. Obie te skrajności są w błędzie.
Dla nas jest to najpoważniejsze wyzwanie, poważ-, najpoważniejsze wyzwanie państwa polskiego. Dlatego wszystkie struktury państwa polskiego są zaangażowane w realizację zadań związanych z walką z koronawirusem. Apeluję do seniorów w szczególności i do wszystkich państwa. Kto może zmniejszyć to albo zminimalizować ten zakres kontaktów społecznych, mobilności społecznej, który niestety w październiku urósł do poziomu ze stycznia, z lutego, czyli sprzed epidemii. Przestaliśmy się jej obawiać. Kto może zostać w domu, kto może świadczyć pracę w sposób zdalny, to niech świadczy pracę w sposób zdalny. Bo w ten sposób przede wszystkim chronimy seniorów, bo to oni przede wszystkim są należ-, narażeni na fatalne skutki COVID dziewiętnaście, ale nie tylko. Zdarzają się również tragiczne przypadki, zdarzają się zgony wśród osób młodszych. Tej choroby nie można lekceważyć. Ona jest w sposób bezobjawowy przenoszona przez młodzież, przez dzieci. Dlatego zdecydowaliśmy się ten, na ten ruch, który dotyczy, e, zamknięcia i zdalnego świadczenia, em, e, edukacji, e, dla liceów i dla szkół wyższych. Szanowni Państwo, przejdziemy na pewno zwycięsko przez tą falę, ale musimy zabezpieczać te dwa cele jednocześnie. I zrobimy to, jeżeli wszyscy będziemy w solidarny sposób wykonywać te polecenia, te obostrzenia, które doradzają nam eksperci, epidemiolodzy, wirusolodzy, specjaliści od chorób zakaźnych. To jest niewidzialny wróg, niewidoczny wróg, ten, e, wirus. Wróg, którego rozpoznanie dopiero się odbywa i dlatego nie wolno go lekceważyć. I dlatego z całą mocą przygotowujemy też kolejne etapy, gdyby one były konieczne. Pierwsza linia obrony, druga, trzecia, czwarta. Na razie w tym, w tej sytuacji, w jakiej jesteśmy, sprzęt, który mamy i zabezpieczenie tego sprzętu w szpitalach musi być w wystarczającym stopniu dla pacjentów, którzy trafiają na różne oddziały. Podsumuję tylko jeszcze, że mamy dzisiaj ponad piętnaście tysięcy łóżek dla pacjentów z COVID, osiem tysięcy, czyli około pięćdziesięciu paru procent jest zajętych. Respiratorów wolnych już dzisiaj podłączonych mamy z całą pewnością ponad siedemset, około osiemset, ale dwa tysiące jest na magazynach. Oby jak najmniej ludzi musiało z nich korzystać, musiało być leczonych pod respiratorami. To również zależy od tego, czy będziemy kierowali się postawą odpowiedzialności, uwagi, solidarności, solidarności ze wszystkimi. Dziękuję.